No, dzisiejszy sparing, który rozegraliśmy, który właśnie się skończył, miał na celu głównie przyjrzenie się jeszcze bardziej indywidualnie zawodnikom niż całej drużynie, z racji tego, że wszyscy praktycznie są to zawodnicy młodzi, bądź tacy, którzy starają się o angaż w naszym klubie, więc chcieliśmy na pewno uzyskać kilka odpowiedzi. Myślę, że to się udało, także sparing uważam za bardzo pożyteczny. Jakby tak popatrzeć na sytuacje, jakie stworzyliśmy i ile bramek mogliśmy strzelić, to myślę, że porówno można by było po kilka obdzielić zarówno pierwszą, jak i drugą połowę. Mówię, tutaj aspekty taktyczne, patrząc na drużynę, liczyły się dzisiaj mniej niż indywidualne, więc tutaj zawodnicy, myślę, pokazali się jedni lepiej, drudzy troszeczkę słabiej, ale ten materiał, o który nam chodziło, myślę, że mamy bogaty. Myślę, że każdy trening pokazuje, że potencjał w tej drużynie jest, a przede wszystkim to, co już odkąd tu jestem, powtarzam, że obserwuję naprawdę dużą, dużą chęć i taką wolę uczenia się, wolę funkcjonowania bardzo fajnie na boisku przez tych młodych chłopaków. Także na pewno przychodząc tutaj, przychodziłem z optymizmem, to co zobaczyłem, jeśli chodzi o szatnię, czy mówię, te poszczególne zachowania też napawają mnie jeszcze większym. Także mam nadzieję, że z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień to się będzie nie utrzymywało, a będziemy szli jeszcze w górę, no to naprawdę będziemy mieli pociechę z tej drużyny. Na pewno ta moja rola, w jakiej ja się teraz znalazłem, czyli klub po spadku, klub, który na 2 tygodnie przed inauguracją zmienia trenera, gdzie ta drużyna już zaczyna funkcjonować. Jest to rzeczywiście na pewno niecodzienne, ale nie nazwałbym tego syzyfową pracą, nazwałbym to pracą, którą trzeba rzetelnie wykonać, gdzie nie wolno wejść za mocno do szatni ze swoim ego, bo jeżeli pewne elementy dobrze funkcjonowały, to po prostu też trzeba się dobrze wtopić, tak żeby ta zmiana z trenera Jacka na trenera Grabowskiego była w jak najmniejszym stopniu odczuwalna przez zawodników.